Cześć wszystkim. Dzisiaj druga część nektarynek, drugi filmik i drugi poziom w nektarynkach. Tutaj akurat muszę zbierać pomidory, a nie nektarynki. Za niedługo się dowiecie dlaczego muszę zbierać pomidory, a nie nektarynki.
3,80.
Okej, mam już pierwszego pomidora.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel i nektarynki 3,89 kilo.
Oj, znowu mnie goni ten sam gościu co wcześniej. No cóż. No tu jest dwóch gości z reklam Tesco.
Obcojęzyczni
Uciekłam. I właśnie ten drugi nakłania do zakupu pomidorów <laughs> dla kierowców. Nie żeby... Nie wiem po co kierowcom pomidory, no ale to już mniejsza o to, nie pytajcie się mnie. No.
3,89 kilo.
I znowu...
Obcojęzyczni nektarynki.
O! Dobrze. A tak w ogóle uświadomiłam sobie, my gramy tutaj w opuszczonych magazynach Tesco, a tak w sumie w Polsce już innych nie ma niż opuszczone. <laughs> Więc jest klimacik. No. No to szukam standardowo, no już mam 3 pomidory, o widzę już czwarty. Szukam też kluczy. No, dobra. Udało się, czwarty pomidor. No i klucze, klucze, klucze. Kolejny pomidor, już 5. Znowu ten gościu. No. I kolejny pomidor. Już mam 6 pomidorów. Na razie idzie dobrze. No i znowu.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel i nektarynki 3,89 kilo.
Znowu mnie gonią. Trzeba uciekać.
Obcojęzyczni nektarynki.
A ja nie mam papieru, żeby się bronić.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel i nektarynki 3.
I co teraz będzie? No tragedia. No trzeba, to pozostaje tylko uciekać. No, dobra, zostawili mnie w spokoju.
Okej. Gdzieś tu musi być, no znowu. Dobra. Gdzieś tu musi jeszcze coś, no znowu.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95
Okej, muszę się do tego dostać. Jest, mam pomidor i mam papier.
i nektarynki 3,89 kilo.
A masz.
Obcojęzyczni.
Dziadu jeden skończony.
Nektarynki. Tesco w serii
Dobra. I idziemy dalej. O, kolejny papier, to dobrze. Będzie się czym bronić. Ale gdzieś musi być jakiś klucz do drzwi. Klucz do mego serca. Znowu ten gościu.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel i nektarynki 3,89 kilo.
No nie wierzę. Co za typ. Uwziął się na mnie, uwziął się na mnie.
Tesco w serii budowleczni.
O, i właśnie jest ten drugi gościu. No i świetnie, zabili mnie.
Nektarynki.
Ale jak widzieliście, jest tutaj dwóch typków, którzy będą mnie chcieli dorwać. Może nie mieliście okazji przyjrzeć się drugiemu, no ale... O, i mamy czerwony klucz. Kocik. Wiem, że to jest inny <laughs> gracz, ale... <laughs>
Gdzieś z nimi nagle prysnąć.
O właśnie, no i teraz słyszycie, dlaczego pomidory.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy pomidory 3,80
Bo ten drugi gościu nakłania do zakupu pomidorów. No. Udało mi się tak go podejść, żebyście usłyszeli, co gada, ale jednocześnie, żeby mnie nie zabił.
dla rodziny. I dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
No nie wierzę, znowu mnie gonią.
I płyn do spryskiwaczy 5,99.
Ale teraz to ten drugi mnie goni. Ten drugi jest gorszy nawet od tamtego z nektarynkami.
Tesco w serii papieru za 6,95 wieża.
O Jezu, znowu mnie gonią. Co za typy? Oni niszczą nawet wystawy sklepowe. Tutaj właśnie muszę... Tu się będę musiała udać jak ten. Jak zdobędę wszystkie pomidory. No i znalazłam kolejny pomidor przy okazji. Ja tam obaj.
<laughs> Nie wiem, czy widzieliście. Ale obaj wspólnie szli, no udało mi się jakoś przejść. No i przyspieszyłam tempo, bo tutaj będę teraz szukała czegokolwiek, żeby, no wiecie, ruszyć dalej grę. Nie chcę was zanudzać. Szczególnie bardzo. Okej, znalazłam klucz. Zielony klucz. No i szukamy dalej. No, jak coś znajdę, no to wiadomo, zwolnimy tempo, albo jak mnie znowu będą gonić. Są czerwone drzwi. A to będzie easy. Dobra, mam pomidora. Mam różowy klucz. No i teraz szukam na przyspieszonym tempie. Jak coś znajdę, no to wiadomo. A bo jak mnie znowu tych typów dwóch będzie gonić. Nie, to nie ten klucz. A teraz wam coś pokażę. Za tym obrazem tego brzydkiego typa jest pomieszczenie. Tutaj znalazłam papier. Jezu, co to za brzydki gościu. To jest chyba jakaś taka bardziej kryjówka. No i kolejny klucz. Okej. Ten klucz akurat posiadam. Więc wchodzimy do środka. To też na easy. No i mam pomidoro. No. Jeszcze tylko 5 pomidorów.
Okej, no szukamy, szukamy i szukamy. Ale to są labirynty, co nie? Kolejny klucz. Okej, gdzieś, gdzieś, gdzieś. Jest. Papier. Papier, ważna sprawa. Okej, jest tu pomidor, tylko mnie trochę blokuje tutaj. O. 11 pomidorów. Okej. Tutaj... Aha, wiem co tutaj.
Nektarynki.
Ten. Traf sobie jeden z trzech, tak żeby to był prawidłowy, no bo dwa są fałszywe i spadniesz. No cóż, trzeba szukać jeszcze raz tego pokoju.
Pomidory 3,85 za kilogram.
No nie, znowu ci...
I płyn do spryskiwaczy 5.
Idźcie sobie. O. Tylko gdzie to było? No nie, znowu on.
Budowlę z rumiankowego papieru za 6,95 wieża.
Nie chcę nektarynek.
I nektarynki 3,89 kilo.
No. Widzicie, wystarczy powiedzieć, że nie chcę nektarynek, a tamten teraz. W zamian za to.
Tesco dla ciebie, dla rodziny.
89 kilo.
Dobra, trzeba szybko koło niego przejść. I mamy to. Okej. Tutaj nawet widać, po których można iść. I mam 12 pomidorów.
Który teraz, bo już nie pamiętam.
Nektarynki.
No ale i tak tych pomidorów nie tracę.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Ale sobie wybrał lokalizację, teraz nie można wyjść.
I płyn do spryskiwaczy 5,99.
No nie.
Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
Nie, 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 nie. On ma też inną mechanikę ataku.
Polskę. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Jak się do was zbliży, no to tak jakby już was sięgał i zaczynał atakować. Jakby ta linia się napełniła, to by mnie zabił. No to szukamy.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Znowu mnie goni. Idź. Też nie chcę pomidorów.
I płyn do spryskiwaczy 5,99. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
Szybko trzeba znaleźć któreś z tych drzwi i ten...
W Polskę. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Nie, tu nie ma tych.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Aż mi się zdawało, że one tutaj były.
I płyn do spryskiwaczy 5,99. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć. W Polskę.
Okej. Zgubiłam typa.
5,99. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć. W Polskę. Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy
Ten to mnie będzie teraz prześladował.
za kilogram. I płyn do spryskiwaczy 5,99.
No nie. Daj tam mi spokój.
Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć. W Polskę.
O, papier.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
A masz. Ja skończony. Nie lubię pomidorów. No. Dobra, przyspieszam tempo. Jak coś znajdę, no to pokażę.
9. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
O nie, znowu goni.
W Polskę.
No i świetnie, tak.
Nektarynki.
No ale mam papier, więc będę mogła się bronić. Dobra. Kontynuuję poszukiwania, przyspieszam tempo. Gdzieś musi być gdzieś muszą być jakieś drzwi, do których będę mogła wejść. Dobra, znalazłam te żółte. Udało się w końcu. No i labirynt. Teoria labiryntu jest taka, żeby zawsze skręcać w prawo. No to se skręciłam w prawo.
Gdzie dalej, gdzie dalej, gdzie... O, jest! I znalazłam pomidora. Popatrzę. Nie, nic tutaj chyba już nie ma. Okej. Teraz tylko trzeba stąd jakoś wyjść. Okej. No to można szukać dalej. Dobra. Znowu przyspieszamy tempo. Jak coś znajdę, to wtedy pokażę. To jest taki labirynt, że masakra. Okej. Papier oraz drzwi purpurowe. No nie tylko ja do tych drzwi. Dobra, ja idę spokojnie, ja idę pomału, mi się nie śpieszy. Tak jak kiedyś już wspomniałam, chyba w pierwszej części. Dobra, idź. Tak jak wspomniałam w pierwszej części, pomidora inni gracze wam nie mogą zabrać. Czy tam w pierwszej nektarynki. I już mam 14, jeszcze tylko ostatnia. Jeszcze tylko ostatni pomidor. Tego wam nie mogą zabrać, no tylko ten papier mogą wam zabrać. Okej. No to szukam ostatnich niebieskich drzwi. No i standardowo, oj. Znowu mam. Standardowo przyspieszę tempo i jak znajdę cokolwiek albo będą mnie gonić, no to znowu zwolnię. W sensie do standardowego tempa. No nie wierzę, to jest...
Obcojęzyczni nektarynki.
Dobra. Okej.
Tesco w serii
<laughs> Załatwiłam go. Nie będzie mnie tu prześladował. Nie ze mną te numery.
Gdzie są te niebieskie drzwi? No nie, teraz ten.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Dobra, Renia uratowała <laughs> sytuację.
I płyn do spryskiwania.
I to nie tylko dla siebie, ale to chyba z dwóch graczy poszło teraz w kierunku drzwi, które ich interesowały. Dobra, idziemy. O, papier. Niech to zabrał mi. Ale gdzie są te drzwi? Ja jestem pewna, że gdzieś one były po tej stronie tutaj. A tu jest wszystko oprócz niebieskich drzwi. Nie, tutaj na pewno nie. Okej, moja broń.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
O, kolejna broń.
5,99. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
No nie wierzę, zaś ten tu.
W Polskę. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Niech ma. Papierem w czoło. O, i mam niebieskie drzwi. Nareszcie po takim czasie poszukiwań. Dobra, te kartony będą spadać, jak będę na nie skakać, więc muszę działać szybko. Dobrze by było też przejść za pierwszym razem.
Tyczni.
No i że chcę przeszła za pierwszym razem.
Nektarynki.
No ale cóż.
Babel.
Nie udało się przejść za pierwszym razem.
I nektarynki 3,89 kilo.
Tam już typo się na mnie czai.
Rynki Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
No nie. Dobra, szukamy tych niebieskich drzwi.
85 za kilogram. I płyn do spryskiwaczy 5,99.
O nie, teraz on. Jak nie ten od nektarynek, to ten od pomidorów.
Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
Okej. Dał mi spokój.
3,85 za kilogram. I płyn do spryskiwaczy 5,99.
I znowu mnie goni.
Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć. W Polskę. Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram. I płyn do spryskiwaczy 5,99.
No nie, jeszcze mnie teraz zabije.
Nektarynki.
Mam tak blisko.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Okej. Zajął się kimś innym. Można iść. Ale gdzie są te niebieskie drzwi? Dobra, ja szukam i przyspieszam tempo.
55 wieża Babel.
I znowu on.
I nektarynki 3,89 kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
No cóż, no, znowu mnie goni, oni się na mnie tym razem uwzięli.
I nektarynki 3,89 kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,90
Ale gdzieś muszą być te niebieskie drzwi, no gdzieś muszą być.
nektarynki 3,89 kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
No nie wierzę. Nie jeden za drugim.
I nektarynki 3,89 kilo. Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel. I nektarynki 3,89 kilo.
No zostaw mnie, gościu, w spokoju.
Obcojęzyczni.
Żeś uwziął się na mnie i teraz będzie mnie gonił.
Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
I tam jest ten drugi.
I nektarynki 3,89 kilo.
Dobra, udało się. Zostawili mnie w spokoju. A ja znalazłam w końcu niebieskie drzwi. Oby się tym razem udało to przejść. No szlak.
Nektarynki.
Szlak niejasny trafi i krew nagła zaleje. A jeszcze on tu jest.
Typ od pomidorów, których nawet nie lubię. Jakby kto pytał, serio nie lubię pomidorów. Dobra. Szukamy.
3,89 kilo.
No to teraz typ od nektarynki.
Obcojęzyczni.
Nie jeden, to drugi.
Rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel. I nektarynki 3,89 kilo.
No i znowu mnie goni.
Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel.
Wzięli się na mnie, no wzięli się na mnie.
I nektarynki 3,89 kilo.
Okej, ja się tutaj schowam na chwilę.
Obcojęzyczni. Nektarynki. Tesco.
To są te żółte drzwi.
95 wieża Babel. I nektarynki 3,89 kilo.
No nie, znowu ty. Spadaj, ja się nawet nie mam jak przed tobą bronić.
Obcojęzyczni. Nektarynki.
No i mnie zabił.
Nektarynki.
Okej, widzę papier. Będę mogła się obronić. Dobra, szukamy.
I z nimi
Okej.
Tesco dla ciebie, dla rodziny. Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
Znowu ten typ.
I płyn do spryskiwaczy 5,99.
Kolejny papier.
Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć.
A masz.
W Polskę.
Ale nie trafiłam.
Nektarynki.
No i znowu mnie zabił. Dobra, idziemy szukać dalej. Ja nie wiem, gdzie są te No nie denerwuj mnie nawet. Ja szukam kaś daleko tych niebieskich drzwi. Zupełnie w drugą stronę, a one są cały czas tu. Dobra. Ale obym tym razem to chociaż przeszła. Okej. Udało się. Mam 15 pomidora. Dobra.
Nektarynki.
Ale w tym momencie jest mi to obojętne, bo już wszystkie pomidory mam zebrane. Już mi ich nie zabrało. Teraz szukamy wyjścia. Jest. Idziemy. Opuszczam magazyny Tesco.
Dla kierowców mamy pomidory 3,85 za kilogram.
W serii budowle z rumiankowego papieru za 6,95 wieża Babel i nektarynki 3,89 kilo.
I płyn do spryskiwaczy 5,95. Jakby chcieli gdzieś z nimi nagle prysnąć w Polsce. Tesco dla ciebie, dla rodziny.
Tesco w serii budowle z rumiankowego papieru za 6.
Dla kierowców mamy
Udało się. Dziady zostały zamrożone. Okej, to zapraszam wszystkich do subskrybowania, zapraszam wszystkich na mój Instagram Reniulka22, TikTok Reniulka22 oraz TikTok ReniaGaming oraz do lajkowania mnie tutaj na wszystkich social mediach. Pozdrawiam wszystkich i do następnego filmu.